Witajcie kochani w nowym roku. Styczeń przywitał nas bardzo, bardzo ciepłą pogodą i pewnie wielu z Was y, chciało już pędzić szybko do ogródka i rozpocząć wysiewy. Ja się jeszcze wstrzymuję, nie ma się co spieszyć, y, poczekam, aż miną wszystkie przymrozki, bo już w tym tygodniu nas przywitać ma śnieg, więc kończy się już czas wiosenny. W dzisiejszym wideo chciałam Wam opowiedzieć o nasionach, jakie będę wysiewała w tym roku. W tym roku zakupiłam bardzo dużo odmian pomidorów. Dokupiłam również y, trochę odmian papryki. Teraz w styczniu zamierzam y, wysiewać y, bakłażana. Bakłażana Black Beauty, którego wysiewałam w tamtym roku. Plony, powiem tak, nie były złe, z tym, że sadzonki, które rozdałam, <laughs> lepiej się udały niż te moje. Jeśli chodzi o paprykę, to bardzo polecam i jestem zachwycona papryką ostrą Koral. Jest to papryka średnio wczesna, ma bardzo ostry smak. Ona jest w kształcie takich właśnie kuleczek i te kuleczki są mega, mega ostre. Z nowych papryk ostrych zakupiłam habanero limon. Nie wiem, czy to się dobrze wymawia. W każdym razie zakupiłam też Serrano i habanero Red. To będą ostre papryki i zamierzam je kiełkować już w tym tygodniu. Tak jak mówiłam wcześniej, razem z bakłażanem. Ten termin jest dla mnie, dla mnie dobry, ponieważ w tamtym roku również kiełkowałam gdzieś w okolicach początku stycznia. No i te papryczki mi rosły. Oczywiście one były, wiadomo, doświetlane. Jeśli chodzi o nowe papryki, to zamówiłam słodką barbórkę, jakąś paprykę o Nokturn, średnio wczesna, ale jest pod osłony, więc to mnie ciekawi. Tutaj mamy jakąś pepperoni, no zobaczymy, co to będzie. Mam bardzo wczesną Montanę, I powiem szczerze, że ja ją kupiłam tylko ze względu na kształt tej żółtej, bo ja lubię taką żółtą, bardzo cie-, o cienkiej skórce paprykę, która jest dobra do faszerowania, ale chyba jej nie znalazłam, bo tą, co miałam w tamtym roku, to jednak nie była ta. Tutaj mamy jakąś paprykę słodką Hallo, e, i obok ta również słodka Zulu. Ona fajny ma kolor i liczę na to, że te papryki będą takie, e, o grubej, grubych ściankach, że one będą takie, e, takie pełne. Natomiast jeśli chodzi o papryki z ubiegłego roku, to mam tą Ontarę, ona w ogóle mnie nie zachwyciła, w ogóle nic fajnego w niej nie było. Była taka mała i nawet ten kształt, Lena również. Tutaj myślałam, że Zorza będzie tą papryką taką, y, z cienką skórką. Niestety to nie było to. No i tutaj miałam mieszankę tych papryk. No to akurat, y, wszystkie fajne kolory, y, były na sadzonkach, które porozdawałam. <laughs> U mnie żadnych fajnych kolorów nie było, tylko standardowe czerwone. Godnymi uwagi pomidorami z ubiegłego roku był Green Zebra. Green Zebra. W każdym razie, y, był pomidorem, y, bardzo, mm, bardzo mięsistym, bardzo słodkim, no i miał fantastyczny, y, fantastyczny kolor. Y, bardzo sobie chwalę pomidora karłowego Beta, ponieważ, y, miał bardzo mięsiste i bardzo słodkie owoce. Y, był bardzo plenny, aczkolwiek, y, w tym roku przypilnuję, y, trochę, y, lepiej podlewania, bo będę chciała, żeby te owoce, y, były troszeczkę większe. Y, no i tu mamy pomidora takiego ciemnego, Nordic Cream. Nie mam pojęcia, jak powinnam to wymówić, ale był też bardzo pyszny, mięsisty i słodki. No i ten malinowy Rodeo, y, powiem szczerze, że trochę byłam nim zawiedziona. Ja bardzo lubię pomidory, y, typu bawole serce, no ale ten mnie nie urzekł. Jeśli chodzi o pomidora Ildi czereśniowego, też nie był, y, zbyt smaczny. To samo jeśli chodzi o gruszkowy, więc w tym roku posadzę je, znaczy wysieję tylko może, żeby był jakiś kolor w sałatkach. No i również ten pomidor czereśniowy, y, pokusa. Y, On wysoki, ale powiem Wam, że ma strasznie twardą skórkę i te kuleczki wyglądają jak czeresienki, także nie polecam. Jeśli chodzi o Black Cherry, no to jestem bardzo zadowolona. Dzieciaki się nim zajadały, zrywały prosto z krzaka. Natomiast z nowych pomidorów, które sobie zakupiłam, zobaczymy, jak to będzie smakowało. Mam między innymi Tigirelle. Bardzo podoba mi się właśnie taki wygląd tych pomidorków. Tutaj mam Black Prince, bo był zachwalany przez, przez innych. No i tutaj jeszcze dla koloru Jantara zamówiłam sobie. Dużo mam pomidorów karłowych, właśnie bo zależy mi na pomidorach takich, które będę mogła przeznaczyć na, na przetwory. Na przetwory, żeby było dużo przecierów. I o takie mi chodzi. No, zobaczymy. White Beauty, no bo mi się podobał. I zobaczymy. No i tutaj zobaczymy, jaki ten będzie doskonały na, na przetwory pomidor Zyska. W tym roku również spróbuję swoich sił w wysiewaniu kukurydzy. Wysiałam ją. W gruncie ona mi nie urosła, bo wsadziłam ją, nie wiem dlaczego, do doniczki i nie była taka okazała. Oczywiście też nie była podlewana regularnie, więc urosła taka marniutka. Natomiast tą, którą posadziłam w folii, miała trzy małe kolby. Mam jedną kolbę wysuszoną, także dam znać, <laughs> czy ta odmiana polecana na popcorn, czy był z niej dobry popcorn, czy nie. Kukurydza pękająca doboż. Sprawdzimy. Jeśli chodzi o nowości, to zakupiłam sobie jarmuż w kolorze czerwonym, bardzo mi się po-, podobał. Wzięłam sobie kalafior Pionier, no i śliczny fioletowy kalafior. Zobaczymy do bezpośredniego spożycia. Zobaczymy, jak będzie rósł, czy w ogóle mi się uda. Standardowo będę wysiewała też pak choi, która malutka, ale była, dodawałam ją do zup. Z kapustami to miałam straszny problem w ubiegłym roku. Wszystkie sadzonki zostały zjedzone.
Albo przez bielinka, albo przez tego drugiego białego robaka. Zapomniałam jego nazwy. Więc wszystkie moje sadzoneczki były zżarte. Kapustę pekińską miałam chyba tylko jedną. Brukselkę wysiewałam chyba z trzy razy. Oczywiście w tym roku się przypilnuję, bo też mi siewki zostały zjedzone. Jeśli chodzi o brokuł, to powiem szczerze, że ten brokuł Cezar y, bardzo ładnie urósł mi pod y, folią. Najprawdopodobniej głowy też byłyby większe, gdybym to regularnie y, podlewała. Jeśli chodzi o kapusty, to malutkie, a ja już nawet nie mam ich chyba, bo wysiałam ją całą. Nie, malutkie główki, ale było ich sporo, bo też się nie dały temu małemu białemu robakowi. To była kapusta głowiasta Koda. Naprawdę fajna i robiliśmy sobie kapustkę do kaczki i była fenomenalna. No i co? I kalarepa. Kalarepa rosła jak szalona. A tutaj mamy nazwę, widzę, Brasilika oleracea. W każdym razie ona była bardzo plenna i bezproblemowo, y, szybciutko rosła. Jeśli chodzi o zioła, to y, w tamtym roku, nie wiem czym się kierowałam, ale wysiałam bardzo mało pietruszki naciowej i później przez cały okres ten wiosenno-letni ubolewałam, że jest tak mało. Ona była przepyszna, z tego co mam, to bardzo ładnie rosła i ojejku, naprawdę przez długi czas, bo jeszcze miałam ją w folii, przez długi czas ona rosła nam i brałam ją oczywiście do rosołu. Będę wysiewała również majeranek, kolendrę, no i zobaczymy, jak nam urosną orzeszki ziemne. Zobaczymy, czy to się w ogóle uda. <laughs> Jeśli chodzi o nasiona, no to wiadomo, wzięła, że będzie też dużo kopru, bazylii. Yy, kupiłam szczaw, zobaczymy. Tam mi rośnie taki dziki na działce, no ale zobaczymy, yy, jak to będzie z takim wysianym. Tymianek, miałam tymianek, ale taki malutki bardzo. No i melisa, melisa lekarska wysiałam, ale miałam tylko jedną, jedyną małą roślinkę, a bardzo chcę, bo mi taka pomieszana z miętą jest naprawdę przepyszna. Jeśli chodzi o marchewkę, to zdecydowanie polecam jad... Boże, Amsterdam. To jest odmiana wczesna, ona dokładnie ma takie marchewki, jak tutaj widzicie na zdjęciu i jest przepyszna, plenna. Nie miałam z nią problemów, a nawet o nie specjalnie nie dbałam.
Wiadomo, że też nie może zabraknąć arbuza i melona. Nie może zabraknąć również dyni makaronowej, ponieważ bardzo dużo jej zjedliśmy, fajnie rosła. Pomimo mało dogodnych warunków, arbuziki wyrosły mi tylko żółte. Polecam dynię zwyczajną makaronową, naprawdę była przepyszna. I po prostu mój faworyt Muscade de Provence. Przepyszna, aromatyczna, aromatyczna dynia. Po prostu nawet jak się kroiło, to ten zapach był taki melonowy. No po prostu była doskonała, sama w sobie bardzo słodka. Mam jeszcze zamrożone, żeby robić dzieciom placuszki, albo nawet dodać i zrobić jeszcze taką pomieszaną zupę dyniową. Jedyny arbuz, jaki mi ładnie wyrósł, to był ten Janosik. Ale nie wiem, czy miał za mało słońca. Nie był taki słodki. Nie był. Natomiast tutaj najlepszy po prostu melon Malaga. Malutki był, ale był przepyszny, słodki, aromatyczny, także bardzo polecam. Z nowości to zakupiłam sobie yy, dynia zwyczajna cukina, cukinia ze względu na kształt. Yy, no i mam Atenę Polkę, bo żółciutka. Yy, w tym roku, proszę bardzo, Patison Okra, Patison Polo i Patison żółty. <laughs> Zamierzam je później po prostu przechowywać i robić przetwory w słoikach. Jeśli chodzi o kwiaty, no to tych kwiatów jednorocznych trochę będzie. Postaram się bardziej przy groszku pachnącym i jedyne co mam do siebie żal, że w tamtym roku wysiałam tylko jedną roślinę. Nie wiem czemu, zasugerowałam się, a tych ogóreczników to chcę mieć w ogrodzie znacznie więcej, także w tym roku będzie ich sporo. Natomiast jeśli chodzi o pozyskiwanie nasion z roślin, pomidorów, papryki z dyskontów, to w tym roku rezygnuję z takiego procederu, ponieważ faktycznie te papryki, które posiałam w tamtym roku, wszystkie nasiona wykiełkowały.
Rośliny były duże, były bardzo plenne, wszystkie papryki się udały, no ale wiadomo, to są rośliny produkowane do masowej sprzedaży, do sprzedaży w dyskontach, więc wiadomo, że taka roślina musi być odporna na choroby, bardzo plenna. No więc co to za frajda w uprawie, jak wszystko się uda, bo no... W każdym razie w tym roku rezygnuję. Wysiewam tylko nasiona, które sobie zakupiłam teraz i będę z niecierpliwością czekała na efekty. Czy wyjdzie, czy nie. Napiszcie proszę w komentarzach, jak to u Was, jakie nasiona wysiewacie w tym roku po raz pierwszy, co Was w ubiegłym roku urzekło i będziecie ponawiać uprawę tego warzywa, albo co możecie polecić. Bardzo dziękuję za oglądanie. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować mojego kanału. Do zobaczenia.